Play for fun.
Cześć, witam wszystkich F P S-owiczów, Dziadek Rybka z tej strony. Na waszych ekranach oczywiście Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście. Jest to kontynuacja serii Kolos-em po oczach. Oczywiście mapa części z was, jak nie wszystkim, może jest znana. Jest to oczywiście Hardhat. Jeżeli jesteście posiadaczami Call of Duty Modern Warfare trzy, to pewnie nie raz mieliście okazję na tej mapie sobie zagrać. To jest mapa w troszeczkę innej odsłonie. A dzisiaj oczywiście nie będzie to kole-, komentarz live. Jest to komentarz taki totalnie na luzie. Zresztą tutaj w tle będziecie mogli słyszeć podczas rozgrywki mój śmiech. Powiem wam, że tutaj dzisiaj przedstawię wam dwukrotnie, jak na tej mapie zdobyłem kolosa, ale jest to całkowicie rozgrywka na luzie. Oczywiście komentarza, który teraz słyszycie, w żaden sposób nie będę poprawiał, nie będę go nagrywał drugi raz, po prostu nagram go tylko i wyłącznie raz i to, co wam dzisiaj przekażę, od razu wrzucę pod tą rozgrywkę, którą macie teraz okazję obejrzeć. Więc o czym chciałbym dzisiaj troszeczkę porozmawiać? No na pewno o tym, jak wygląda w chwili obecnej sytuacja w Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście. A powiem wam, że wygląda dosyć ciekawie. Niedawno na Twitterze tutaj Activision ukazał się komunikat, ale zaraz do tego wrócę. Na razie jeszcze tylko powiem o miejscówce, którą zajmuję. Jest to moim zdaniem jedna z najlepszych miejscówek, jaką możecie sobie wybrać na tej mapie, jeżeli macie tutaj zamiar zdobyć kolosa. Widzieliście parę chwil temu, gdzie postawiłem sobie Claymora i tutaj jest świetna okazja na to, żeby zapanować nad flagą A. Zresztą to w tej chwili obecnej czynię. Można asekuracyjnie postawić sobie Claymora drugiego, doposażyć się i tutaj w tym miejscu zapolować na przeciwników. Także na pewno też wiecie, zauważyliście, jaką tutaj wybrałem sobie serię ofiar. Jest to oczywiście V TOL, także helikopter wsparcia, no i oczywiście najwyższa nagroda za serię ofiar, jaką jest Kolos. Oczywiście jeszcze tutaj przypomnę, że w opisie pod tym filmem znajdziecie link do opisu klasy, dlaczego takie, a nie inne wybieram atuty oraz jak tutaj się w odpowiedni sposób doposażyć, jeżeli zaczynacie bieg w cudzysłowie po przysłowiowego kolosa. Także odsyłam do opisu pod tym filmem i tam znajdziecie wszelkie informacje dotyczące tego, co można i w jaki sposób sobie tutaj przygotować, jeżeli będziecie chcieli sobie, tak jak Wam wspomniałem, zdobyć kolosa. Serdecznie Was zapraszam także do tego właśnie oto poradnika, o którym parę chwil temu powiedziałem. Także to tyle, a powrócę do tego, o czym mówiłem, mianowicie, mianowicie tutaj mam oczywiście na myśli Twitter i ten komunikat, który się ukazał na oficjalnym Twitterze Activision, z tego co pamiętam. W zasadzie Call of Duty, oni się między sobą uzupełniają, ale śledzę tutaj i Blizzard, Activision, także Call of Duty i tam pojawiły się właśnie informacje dotyczące do właśnie o tym, co powiedziałem, dotyczące blisko sześćdziesięciu tysięcy zbanowanych permanentnie braczy, graczy, przepraszam. I o czym tutaj chciałbym jeszcze Wam powiedzieć. No jest to delikatny in plus, ponieważ jak wiecie, ja w zasadzie omijam szerokim łukiem tutaj Modern Warfare Warzone z uwagi właśnie na te osoby, które mocno tutaj cheatują, oszukują i wtedy nie ma tej przyjemności z gry. Ale wrócę do tego, o czym mówiłem, tak? Mianowicie do blisko sześćdziesięciu tysięcy zbanowanych permanentnie graczy. Zresztą ja Wam niebawem w, w kolejnym odcinku, w, w kolejnym prawdopodobnie filmie, który przygotuję dla Was na kanał YouTube, pokażę, że także i mi wyświetliła się informacja, że dzięki moim dwóm raportom, a w zasadzie nie wiem dokładnie ilu raportom, zostali zbanowani kolejni nieuczciwi gracze, którzy właśnie psuli rozgrywkę w Modern Warfare tutaj w multiplayerze, a także w Warzone. Także zachęcam Was serdecznie do tego, abyście także zgłaszali jakieś tutaj dziwne sytuacje i jeżeli będziecie robić to pewnie systematycznie, to prędzej czy później taki gracz, który jest systematycznie raportowany i gra nieuczciwie, tego permanentnego bana otrzyma. O czym jeszcze tutaj mogę powiedzieć? No mogę powiedzieć, że Także Wam podlinkuję w opisie pod tym filmem bardzo fajnego youtubera ExoGhost. Gość naprawdę jest bardzo dobrym tutaj graczem na scenie Call of Duty Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście. Jednak jak się okazało, także i on został zbanowany, tylko że w inny troszeczkę sposób. Dostał tak zwanego Ghost Bana. Co to oznacza? Oznacza, a w zasadzie nie Ghost Bana, tylko Shadow Bana, dokładnie tutaj to precyzując. Co oznacza Shadow Ban? Shadow Ban oznacza to, że nie zostaniecie permanentnie zbanowani, jednak tutaj twórcy gry przygotowują dla Was wtedy specjalną, dla takiego gracza, który jest nieuczciwy, specjalną niespodziankę. Kiedyś o tym wspominałem, mianowicie tacy gracze są łączeni na specjalnym tak jakby serwerze z bardzo wysokim pingiem, więc tak to wygląda i wtedy nie dość, że są łączeni na serwerze z bardzo wysokim pingiem, to jeszcze do lobby są dołączani inni, w cudzysłowie, nieuczciwi gracze. Tutaj jeżeli chodzi o ExoGhost, o czym mogę powiedzieć? No mogę powiedzieć tak naprawdę tutaj tyle na ten temat, że dosyć dziwnie ta jego gra wyglądała. Wielokrotnie się zastanawiałem, jak ten człowiek właśnie tak jest dobry, wręcz bardzo dobry lub wyśmienity, a wręcz mistrzem w tym, co robi. Mam tutaj na myśli rozgrywkę Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście, tryb multiplayer. Zresztą podeślę Wam kilka tak naprawdę filmów w opisie, byście mogli z własnym okiem ocenić, czy to, co on prezentował w rozgrywce i wrzucał na swój kanał YouTube, jest grą uczciwą. Jest to tak zwanym super pro graczem z, można powiedzieć, świetnym skillem. Czy rzeczywiście mógł się czymś wspomagać? Nie do końca chcę zabierać tak naprawdę w tej kwestii głos, żeby w jakiś sposób tutaj kogoś nie skrzywdzić. Jednak tak jak Wam wspomniałem, zresztą on sam powiedział w jednym z filmów, że właśnie został obdarowany Shadow Banem. Zaczął korzystać teraz z kont swoich znajomych i ciekawe, co z tego wyjdzie. Także też Was zachęcam do tego, abyście w jakiś sposób tutaj Prześledzili ten kanał ExoGhosta. Oczywiście, tak jak Wam powiedziałem, podlinkuję tutaj adresik do niego w opisie w tym, pod tym oto filmem. Zresztą o czym jeszcze mogę powiedzieć? No pewnie część z Was przesiadła się w cudzysłowie może na Black Opsa Cold War i pewnie, tak jak Wam wspomniałem, na pewno, na pewno części z Was ta nowa odsłona Black Opsa podoba się. Ja dopóki, tak jak Wam mówię, nie przekonam się do tej gry, mianowicie te wszystkie dziwne, można powiedzieć, niedociągnięcia nie zostaną w cudzysłowie wyprostowane. Nie zamierzam w chwili obecnej póki co tutaj, można powiedzieć, zaopatrzyć się, nabyć tą kolejną odsłonę Black Opsa. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało, ale tak jak Wam wielokrotnie tutaj mówiłem, póki co nie jestem zdecydowany, aby właśnie jeszcze zdecydować się na zakup Black Opsa Cold War. Jak widzicie, jeżeli chodzi o obecną rozgrywkę i to, co się prezentuje na, na waszych ekranach, mogę rzec, że z pełnym, można powiedzieć, przekonaniem, że miejsce, które Wam wskazałem, jest jednym z bezpieczniejszych miejsc i łatwiejszych, jeżeli chodzi o ogarnianie i zdobycie kolosa na mapie Hardhat. Zresztą możecie sobie oczywiście spróbować i zobaczyć, jak będzie to wyglądało w waszym wykonaniu i czy także wam się uda w tak, można powiedzieć, łatwy i prosty sposób, jaki ja wam tutaj prezentuję, tego oto kolosa zdobyć. Co jeszcze mogę powiedzieć? No oczywiście powoli, powoli seria Kolosem po oczach będzie dobiegała do końca. Tych odcinków pewnie będzie około trzydziestu, może ponad trzydzieści parę, tak jak wspominałem o tym. Zobaczymy jeszcze, jak będzie wyglądała sytuacja i mam nadzieję, że tutaj kolejne odcinki z tej serii w jakiś sposób też Was może zainteresują, zaciekawią. Wskażę Wam jeszcze pewnie z dwie, trzy mapy, na których też w łatwy sposób takiego kolosa można zdobyć i można powiedzieć cieszyć się tym, że przeciwnicy dostają lekko białej gorączki z uwagi na fakt taki, że nie do końca mogą zapanować nad sytuacją. Także jeżeli chodzi o mapę Hardhat, wiecie co robić, jak wykorzystać atuty miejsca, które Wam wskazałem. A ja jeszcze może przejdę do tego, Co tutaj planuję Wam niebawem pokazać. Na pewno pokażę Wam troszeczkę inny styl gry. Nie będą to pewnie bardzo wysokie wyniki. W kolejnych pewnie odcinkach, jeżeli jak się zakończy seria Kolosem po oczach, zobaczycie też tutaj, jak w łatwy sposób można zdobyć A C sto trzydzieści, ale bardziej tutaj będę szedł w tym kierunku, żebyście zobaczyli, że także oprócz tego, że potrafię się murować, to także będziecie mogli zobaczyć, że nieźle sobie raszuję po mapie i nieźle sobie właśnie w takiej formie, w takiej formie prezentując taką rozgrywkę radzę. Proszę bardzo. Powrócę jeszcze do tego, co widzicie na ekranach. Jak widać, można tutaj troszeczkę w cudzysłowie pozamiatać i zblokować przeciwników, tak aby nie zbliżyli się do flagi B. Ale tak jak Wam wspomniałem, tak, warto, warto sobie przećwiczyć, przećwiczyć to i tutaj właśnie sobie zadysponować najwyższą nagrodę za serię ofiar, jaką jest Kolos. Powoli ten materiał już pewnie będzie dobiegał do końca. A właśnie, wracając do tego, co widzicie w tej rozgrywce. Ani w pierwszym meczu, ani w tym, który teraz Wam prezentuję, no właśnie, to chciałem powiedzieć, nie dotrwałem kolosem do samego końca. Jednak dzięki niemu można powiedzieć, że udało się w jakiś sposób zmęczyć przeciwników, tak żeby drużyna wyszła na prostą. Serdecznie Was pozdrawiam, no i oczywiście tradycyjnie zapraszam do śledzenia kanału fpsmedia i tego, co się dzieje na naszym także Twitterze. Tam pojawiają się aktualne informacje odnośnie wrzuconych filmów na nasz kanał YouTube. Pozdrawiam Was, cześć!